Siemanko chłopy, witam Was serdecznie. Dzisiaj drugi trening już robię. Rano było staliwo. Przed chwilą było pływanie w jeziorze. Pół godzinki pływania. A teraz Wam pokażę trening jeszcze specjalnie dla Was. Gdyż nie miałem tego w planie, ale zrobię trening drążka. I połączę przyjemne z pożytecznym. Od razu opowiem o sytuacjach niebezpiecznych, które mnie spotkały na bramce. Także jedziemy z serią drążka i w międzyczasie będę przychodził i opowiadał. Dobra, lecimy. Dzisiaj rano robiłem drążek w siłowni, nie? Jak robiłem barki. Także to jest już <laughs> specjalnie dla Was. Po 8 razy zrobię, nie będę się żyłował. Specjalnie dla Was, żeby pokazać, że normalnie robię drążek, tak, bez tej gumy. <clears throat> A co o sytuacjach niebezpiecznych na bramce? No to powiem Wam tak, no trochę tych sytuacji było. Najbardziej niebezpieczna sytuacja, jaka mnie spotkała, to było tutaj w Wałczu, w lokalu. To było tak, że pewni goście z kartoteką, można powiedzieć, kryminalistyczną, akurat wyszli z więzienia, przyszli się zakolegować, przedstawili się, przychodzili jakiś tam czas, bywało, że przypaliliśmy lówkę, bywało, że wódkę im stawiałem. I wybuchła awantura któregoś razu, bo mój kuzyn tam stał na bramce też i się pokłócił z jednym z nich. I tam się szarpali. Ja tego gościa wziąłem, wyprowadziłem, mówię, weź się uspokój, bo ty masz i tak w kartotece, po co ci problemy, odwalisz numer i z powrotem pójdziesz siedzieć, daj sobie chłopie spokój. No i chłop sobie dał spokój, przemówiłem mu do rozsądku. No ale przyszedł nad ranem z tym drugim kolegą i rzucał się do mojego kuzyna, który był już pijany solidnie. Chciał mu butelką chyba na głowę rozwalić. Ja go złapałem, założyłem mu krawat. Gościu stracił przytomność.
No i ten drugi do mnie zaczął się odgrażać, nie? Chodź, to ci zaraz pokażę, nie? No i wyszliśmy na zewnątrz. Pamiętam, tam byłem z moją przyszłą żoną w tym lokalu. Wtedy chyba jeszcze nawet nie byliśmy w narzeczeństwie. Ja pracowałem tam jako pracownik ochrony, normalnie w wynajętej firmie. Wyszedłem z nimi na zewnątrz porozmawiać. No i ten jeden zaczął do mnie łapami, tego co zdusiłem, zaczął do mnie łapami skakać, nie? No to ja się zacząłem odchylać, a ten drugi mnie podciął. Podciął mnie i podłożył mi nóż na gardło. Nóż 40 cm chyba miał. Podłożył mi nóż na gardło, a ten drugi, co skakał do mnie z rękami, dźgnął mnie drugim nożem w brodę. No i to była taka jedna z takich najbardziej niebezpiecznych sytuacji. Udało mi się z tego wybrnąć. Udało mi się z tego wybrnąć w taki sposób, że po prostu rozmową. Rozmową. No nie mogłem za bardzo nic zrobić, bo miałem nóż na gardle. Za bardzo nie mogłem żadnego ruchu wykonać w samoobronie, gdyż to było za bardzo niebezpieczne dla mojego życia. Więc skończyło się na rozmowie. No i to była jedna z takich sytuacji. Idę, zrobię serię i zaraz wracam. Druga taka sytuacja niebezpieczna była, dostałem butelką pełną piwa w głowę. Akurat też stałem w jednym, może nie z lokali, ale w sklepie nocnym pracowałem. I tam przyszło jakichś dwóch takich łebków, zaczęło coś dymić. Wyszliśmy na zewnątrz, ja tam do nich podszedłem, tego jednego zacząłem gonić, a ten drugi z tyłu wycedził mi butelką pełną piwa w głowę i mi rozwalił tutaj czachę. Ja się obracam, patrzę na typa, a gościu blady, nie? Bo myślę, że ja padnę. No ale nie padłem. W każdym bądź razie. To była druga taka jedna z niebezpieczniejszych sytuacji. Takich naprawdę niebezpiecznych. Czy były jeszcze jakieś takie bardzo niebezpieczne? Bardzo może nie, ale Ale to takie dwie chyba najbardziej niebezpieczne, gdzie mojemu życiu coś zagrażało. Bo były różne sytuacje, wiadomo, jakieś szarpania, jakieś bitki, ale to raczej nie groziło mojemu życiu bądź zdrowiu. Nie, jeszcze była jedna sytuacja. Jeszcze była taka jedna, gdzie rzucali we mnie butelkami. Gdzie typy naćpane rzucali butelkami we mnie po prostu. Chciałem do nich podejść, wyrównać rachunki, ale nie dało rady, nie? Bo rzucali we mnie butelkami. Tylko się uginałem od butelek, nie? No to też było dosyć niebezpieczne. To przez te wszystkie lata, co pracowałem na bramce, to jedynie chyba to były najniebezpieczniejsze sytuacje. Ogólnie więcej sytuacji takich bardzo niebezpiecznych to nie pamiętam. Raczej już się nigdy nie zdarzyły. No, to by było na tyle sytuacji niebezpiecznych. Następnym razem opowiem coś może jeszcze, bo dużo miałem sytuacji nawet z kobietami, gdzie kobieta po prostu, kobiety się rzucały z pazurami, nie? Też były różnego typu akcje. Nie tylko faceci, ale też i kobiety. Ogólnie strasznie niewdzięczna praca, nie? Użerasz się po prostu z gościami, którzy są albo pijani, albo naćpani. Przychodzi ci taki gościu nafazowany i ci truje kilka godzin dupę, nie? Opowiada ci jakieś bzdury, gdzie w ogóle ci to nie obchodzi. Ale musisz to słuchać. No to jest najgorsze, co może być. To jest najgorsze. Właśnie tacy goście, co podchodzą i ci opowiadają te historie ich z życia, nie? Które po prostu nie chce ci się słuchać. To jest gorsze niż po prostu wyciąganie typa z imprezy. I tam czy tam uspokajanie, nie? Właśnie wysłuchiwanie naćpanych albo pijanych typów, nie? To jest najgorsze. <coughs> Po prostu nienawidziłem tego. Dobra, lecimy z seriami.
Opowiem Wam ogólnie, że jesteśmy na ośrodku olimpijskim Bukowina. Właśnie tu dużo widzę sportowców przyjechało. Wakacje się zaczęły. Dużo sportowców przyjechało na kolonie i na obozy treningowe. Jestem w samym centrum. Ogólnie tu nie widać, akurat w tym miejscu nie widać zabudowań, bo to jest taki placyk właśnie ćwiczeń. Tam za mną z tyłu, tam prosto dalej jest stadion. Tutaj obok jest taki hotelik, tu jest hala. Tu są domki, zaraz Wam pokażę. Tu są domki, tam jest zaraz, tu jest kajaki, kanadyjki i wioślarze. Mają swoje łódki. Tam dalej jest kort tenisowy, tam dalej jest basen. Budują największą halę w Europie lekkoatletyczną. Tu dalej jest, zaraz jest zjazd nad jezioro. Tam są przystanie i tam właśnie sportowcy wyciągają swoje łódki i płyną w tamtą stronę na tor kajakowy. Ja kiedyś trenowałem kajaki, to właśnie przypływałem tam z miasta, przypływaliśmy tutaj na tor kajakowy na treningi, nie? Zaraz Wam ogólnie pokażę. Za dużo może nie będzie widać, bo już zieleń się zazieleniła, roślinność. Ale kiedyś zrobię taki może odcinek specjalny i pokażę Wam ośrodek ten olimpijski Bukowina. Tu też ogólnie jest most wiszący. Są chyba tylko trzy mosty wiszące w Polsce. Tu jest most wiszący, most zwodzony. Jak zwał, tak zwał. 20:11. Mam smartwatcha Huawei'a, 6 stówek za niego dałem. Na urodziny sobie kiedyś kupiłem, 3 lata temu chyba. Także bardzo fajny zegarek, tętno, stoper, różne inne fazy treningowe ma, bieganie, pływanie, rower, GPS, wiadomo, wszystko przez aplikację w telefonie. Wszystko sobie wymierzam. Wszystko, każdy teren, wszyściuteńko. Różne ma inne, jeszcze dużo by gadać. Poziom stresu, tętno, kroki, wiadomo, to takie podstawy, pogodę. No dużo, dużo różnych, minutnik, alarm, latarkę, mapy. Tu kiedyś lina była taka do góry. Można było się wspinać od dołu na tej linie, nie? O, tu są o te drążki, zobaczcie. Od najmniejszego do największego. Poręcze. Tu też są trzy rodzaje drążków, te same. Ja ćwiczę na tym drugim zawsze, na tym drugim. Pierwszy, drugi, trzeci, to na tym drugim jest do mojego wzrostu idealny. Jeszcze poręcze. Także przyjeżdżają tu sportowcy z całego świata, z Polski, z Europy. Ja się tu wychowałem, od małego przychodzę tu na plażę.
Kąpać się, także i ogólnie wiele sportowców tutaj widuje. Także jest bardzo fajnie i przyjemnie. Kiedyś obejdę cały ten ośrodek i Wam go pokażę, bo tak jak mówiłem, budują tutaj największą w Europie halę lekkoatletyczną w tamtej części. Tutaj za bardzo Wam nic nie pokazałem, bo tu mówię, już roślinność się zazieleniła, ale tu jest bardzo, bardzo fajnie. To jest naprawdę typowy ośrodek, tak jak sama nazwa mówi, olimpijski, gdzie sportowcy mają las, świeże powietrze, jezioro, wodę, różne hale sportowe, siłownie, bo tu są dwie siłownie. Jest nawet hala do boksu, kort tenisowy, restauracja, także cały kompleks. I tu naprawdę jest formę, robi się olimpijską. Tu się właśnie człowiek zamyka i robi formę olimpijską. Także ja robię jeszcze jedną serię drążka i wydupiam na kolację, a Was zapraszam, żebyście mi byli. Pozdro.